To mój kompan Ataman i opowiemy Państwu o tym, jak wyglądało uzbrojenie wczesnośredniowiecznego woja. Będziemy opowiadać Państwu o wojownikach zawodowych, dlatego właśnie ich wyposażenie było niezwykle bogate i ozdobne. Elementy ekwipunku, które składały się na wojownika wczesnopiastowskiego, to bardzo charakterystyczny hełm, nazywany obecnie szłomem wielkopolskim, z tego względu, że egzemplarze, które zostały znalezione, wydobyto właśnie na terenie dzisiejszej Wielkopolski. Prawdopodobnie są to importy z Rusi Kijowskiej. Są one niezwykle bogato zdobione, w oryginale były złocone, a czoło wojownika wieńczyła korona. Wojownicy piastowscy posiadali również pancerze. Nie były one zbyt popularne, natomiast te, które odnajdywano w zabytkach, określano mianem kolczugi. Pancerz kolczy składał się z kilkunastu tysięcy znitowanych ze sobą kółeczek. Jest to niezwykle elitarny rodzaj pancerza, na którego nie wszystkich wojów było stać. Rękaw sięgał mniej więcej do łokcia. Taką kolczugę można też zaobserwować w oplocie hełmu. Chroniła ona kark wojownika przed ranami ciętymi i kłutymi. Najbardziej powszechną bronią tamtych czasów była oczywiście włócznia. Ze względu na swoją prostą budowę była najzwyklej w świecie prosta do wykonania. Grot metalowy nie potrzebował jakichś wielkich umiejętności kowalskich, a dobrze dobrany drzewiec to kwestia jednorazowej wycieczki do lasu. Włócznie w tamtych czasach osiągały średnio mniej więcej 2 metry, z grotem czasem nieco ponad. Włócznia stanowi uzbrojenie zarówno wojownika pieszego, jak i konnego. Dla wojownika konnego włócznia jest najcenniejszym artefaktem bojowym, jeśli chodzi o walory militarne. Jeśli chodzi o ikonę wojownika, chyba całego średniowiecza, to najbardziej popularny jest oczywiście miecz. Miecz na naszych ziemiach importowany był przede wszystkim z terenów Nadrenii oraz Skandynawii. Nie odnaleziono na polskich ziemiach jak na razie żadnych miejsc, w których miecze mogłyby być wykonywane. Także jest to broń importowana. W okresie wczesnego średniowiecza miecz był bronią dwusieczną, jednoręczną.
Był on raczej wyważony nieco bardziej do przodu i oczywiście była to broń niezwykle droga. Jeśli chodzi o uzbrojenie ochronne, najbardziej popularnym elementem każdego wojownika oczywiście była tarcza. Tarcza składała się z drewnianych desek obitych skórą bądź tkaniną lnianą, która zespajała to wszystko w całość, oraz metalowej części zwanej umbo.
Co ty tutaj robisz? Won mi stąd!
No jest. Mamy szpiega.
Z kronik dowiadujemy się, że Mieszko I oraz Bolesław Chrobry dysponowali wojownikami pancernymi. Wojownicy tego typu występowali w ośrodkach centralnych grodów piastowskich. Drużyna książęca była elitarną jednostką przyboczną władców w tamtych czasach. I na każdy ważniejszy ośrodek centralnej władzy przypadało kilkuset takich wojowników konnych. Przede wszystkim była to doborowa jednostka, która była wykorzystywana w akcjach zbrojnych oraz, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że wykorzystywani byli też również do pobierania podatków oraz utrzymywania porządku na terenie państwa. Konie w tamtych czasach były niewielkich rozmiarów. Przypominały obecne koniki polskie bądź konie rasy huculskiej. Mierzyły mniej więcej od 1,15 m do 1,40 m wzrostu w kłębie. Nie było w tamtych czasach jeszcze czegoś takiego jak pojęcie rasa. Konie były przede wszystkim wyłapywane z lasów bądź hodowane na drobną skalę. Koń taki charakteryzuje się niewielkim wzrostem, krótką nogą, szeroką piersią.
Konie w tamtych czasach przede wszystkim dobrze radziły sobie na błotnistych terenach, właśnie ze względu na swoją niewielką budowę oraz szerokie i mocne kopyta. Konie te nie potrzebują dobrej jakości paszy oraz nie potrzebują jej dużo przede wszystkim, więc są niezwykle wytrzymałe. Spokojnie radziły sobie z wyposażeniem swoim oraz jeźdźca. Nacisk na kręgosłup takiego konia to nawet do 120 kg. Uzda składa się z pasków, które łączone są klamrami. Wędzidło, które pomaga jeźdźcowi powodować koniem, jest oczywiście kute z żelaza. Uzdy te często bogato były zdobione różnymi nabijkami, różnymi ozdobami motywów roślinnych oraz zwierzęcych. Jednym z wynalazków militarnych kawalerii jest przede wszystkim strzemię. W tych czasach, które odtwarzamy, jest to już strzemię żelazne, które jest powszechnie stosowane. Jego zadaniem jest ułatwianie jeźdźcowi utrzymywania równowagi w siodle oraz dzięki temu jeździec może spokojnie jednocześnie walczyć i tym koniem powodować. Daje to niesamowitą stabilizację w siodle i zwiększa możliwość zadawania wszelakich ciosów z siodła. Jeśli chodzi o samo siodło, jest to konstrukcja ławkowa, kulbaka. Siodło posiada dosyć wysokie łęki, które usadawiają jeźdźca dosyć stabilnie w siodle i nie pozwalają na wypadnięcie z niego podczas bardziej skomplikowanych manewrów. Na dość szeroką skalę we wczesnym średniowieczu stosowane były już podkowy. Zadaniem podkowy jest zabezpieczenie kopyta przed nadmiernym ścieraniem się oraz dzięki konstrukcji pozwala też na większą stabilność podczas chodu konia. Z całego ekwipunku, który na sobie mam, to właśnie koń jest najdroższym elementem. Ceny koni w tamtych czasach były bardzo wysokie. W tamtych czasach nie istniało coś takiego jak pojęcie rasa konia. Przede wszystkim nie wykorzystywano tych zwierząt jeszcze jako zwierzęta juczne bądź do prac w polu, ponieważ ich wartość była zbyt wysoka, by eksploatować je w ten sposób. Były to zwierzęta na tyle elitarne, że używano ich tylko i wyłącznie w celach militarnych. Wśród Słowian znane były również ostrogi. Pomagały one jeźdźcowi powodować koniem w trudnych zmaganiach bojowych. Jest to również nieodłączny element elitarnego wyposażenia wojownika konnego w tamtych czasach.
Jeśli chcecie się dowiedzieć, co jeszcze ciekawego w naszej osadzie się dzieje i o czym opowiadamy, to zachęcam, odwiedźcie nas.